Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak w programie Mówiąc krótko, w programie o książkach. I dzisiaj kolejny odcinek z cyklu Otwieranie na ekranie. Tym razem duża przesyłka, w miarę duża, z wydawnictwa Fronda, jeszcze nie otwierana, trochę pewnie zabierze czasu, nim przedstawię Państwu te książki, które tutaj przyszły i zastanawiam się, jak się do tej przesyłki dobrać, żeby też nie uszkodzić samych książek. Ok, spróbujemy w ten sposób. Wydawnictwo Fronda należy do jednych z moich ulubionych wydawnictw i jest jednym z tych wydawnictw, które publikuje sporo naprawdę dobrej literatury, dobrych książek. Może w ostatnim czasie trochę mniej jest tutaj literatury pięknej. Ja bym bardzo się cieszył, gdyby wydawnictwo Fronda też publikowało powieści, poezję. Kiedyś wydawnictwo to robiło. Teraz chyba trochę mniej. Nie pamiętam jakiejś powieści z ostatnich czasów, której byłbym świadom. I tak jak się spodziewałem, trochę to zabierze czasu. No ale to też podejrzewam kwestie finansowe. Żeby wylansować powieść, zwłaszcza nową powieść, trzeba trochę w to pewnie zainwestować. Ludzie raczej oglądają niż czytają. Dosyć mocno to zabezpieczone, ale już jesteśmy. I proszę Państwa, zobaczymy, co my tutaj mamy. Będę wyjmował chyba tak, jak te książki są tutaj zapakowane. A więc rzecz pierwsza, zatytułowana Psychoterapia Ewangelią, reaktywacja. I zobaczmy, cóż to takiego. Otóż czytamy tutaj tak, i to jest z tego co rozumiem trzeci tom. I czytamy tutaj rzecz następującą. Od dzieciństwa każdy z nas zostaje obarczony dawką traumatycznych przeżyć, obniżających samoocenę, podmywających nadzieję na przyszłość. Z takim trudnym depozytem wchodzimy w młodość, i dorosłość. Krzywdzące myśli o nas samych nieraz zapadły w nas tak głęboko, że są niedostępne naszej jaźni. Gdzieś tam zostały wyparte i przysypane, ale działają nadal. Ilekroć spotykamy się z jakimś wyzwaniem, z trudną sytuacją, mózg natychmiast odwołuje się do tych niejawnych, ukrytych głęboko w nas negatywnych zdań i na skróty daje szybką odpowiedź. Bóg o mnie zapomniał, On mnie w ogóle nie zna. Jak daleko to od Ezechielowego zawierzenia Panie Boże, Ty wiesz. Wiara, ta najpraktyczniejsza z rzeczy istniejących pod słońcem, pozwoli nam zauważyć fundamentalną prawdę. Wszystko jest darem kochającego nas do szaleństwa Boga. A zatem nie jest to jakaś książka typu psychologia freudowska, jak można się domyślić po tym opisie. Zresztą tak samo jeśli spojrzymy na okładkę. Marek, nie pamiętam czy podałem nazwisko, Marek Pietrachowicz jest autorem Psychoterapia Ewangelią, reaktywacja. Psychoterapia Ewangelią. A zatem wydaje mi się, że jest to głównie książka, choć nie tylko, dla miłośników psychologii i zapewne będzie to rzecz też pisana przystępnym językiem. Spróbujmy może jakiś fragmencik. Oskarżyciela już masz, teraz potrzebujesz obrońcy. I tutaj na początku mamy cytat z Biblii i na przykład fragmencik. Trzeba nam zerwać ze wszystkimi wizjami krzywdzącego nas lub niezaangażowanego Boga, a przyjąć Go prawdziwego, aby On z kolei mógł nam opowiedzieć prawdę o nas, o tym, jak bardzo nas sobie ceni i lubi, jak podziwia nasz wysiłek, jak wiele znaczą dla Niego nasze starania i tęsknoty i jak bardzo chce nam pomóc odzyskać te dary, które nam ofiarował, a których udzielania nam odmówiono wbrew Jego woli. Myślę, że dla wielu, dla wielu osób będzie to naprawdę bardzo interesująca publikacja i lektura. I najnowsza, czy jedna z najnowszych książek Krystiana Kratiuka, redaktora portalu pch24.pl, Wielka Zdrada. Książka w zeszłym roku redaktor Kratiuk opublikował, jeśli mnie pamięć nie myli, 3 książki. W tym roku mamy kolejną i z tego co wiem wyszła jeszcze książka z redaktorem Grzegorzem Górnym i Pawłem Lisickim w wydawnictwie Esprit. A więc redaktor Krystian Kratiuk nie próżnuje.
I mamy tutaj, jeśli dobrze się orientuję, więc tytuł jest Wielka Zdrada, święci oddawali życie za wiarę, my oddajemy wiarę za wygodne życie. Bardzo znamienny podtytuł do tej książki. I jeśli się nie mylę, to są to opowiadania o świętych. I zobaczymy, czy będzie to tak dobra rzecz jak Zaraza, powieść, która ukazała się nakładem wydawnictwa Esprit. I następna rzecz, bogato, bogato tutaj książka, kolejna książka Grzegorza Felsa, którego już rekomendowałem zarówno w Mówiąc Krótko, jak i BookTube. W BookTube przeprowadzałem rozmowę z autorem. Tym razem książka pod tytułem Ratujcie nas, znaki z zaświatów, święci i mistycy o duszach czyśćcowych. Święci i mistycy o duszach czyśćcowych. I tutaj może <clears throat> krótki fragmencik z opisu. Niebo, piekło i czyściec to nie przenośnia czy fikcja literacka. Przedstawiamy namacalne dowody na to, że dusza ludzka jest nieśmiertelna. Prezentujemy świadectwa osób, które doświadczyły bezpośredniego kontaktu z duszami zmarłych osób, wyniesionych na ołtarze, księży, egzorcystów i zwykłych śmiertelników obdarzonych charyzmatem obcowania z duszami czyśćcowymi. A zatem szykuje się wciągająca lektura. Tego autora bardzo dobrze się czyta. Są to rzeczy ciekawe. Oczywiście sceptyków, wiadomo, nikt nie przekona, skoro nie przekonują ich cuda eucharystyczne, które zostały zweryfikowane przez naukowców, to pewnie i takie opowieści też nie przekonają, ale może, ale może. Więc warto wziąć tę uwagę, bo warto wziąć, przepraszam, tę lekturę pod uwagę, może komuś sprezentować, może dać w prezencie na imieniny, urodziny, a może warto pomyśleć o jeszcze dalekich, ale już powoli zbliżających się świętach Bożego Narodzenia. I następna rzecz, tym razem coś, jak sądzę, z historii. Agnieszka Lewandowska-Konkol, Tytani wojny. Proszę. Ci spokojni i łagodni, wojna zmieniła ich w prawdziwych tytanów walki o Polsce. O Polskę, przepraszam. Naukowcy, sportowcy i artyści, mocarze ducha, o których powinniśmy pamiętać. I tutaj mamy takie postaci jak Łazowski, Mańkowska, Kocjan, Witaszek. Ciekawe, ile osób ile widzów wie, kim są te postaci, a wygląda na to, że są to postaci nietuzinkowe i zresztą tutaj czytamy, że książka jest poświęcona ludziom często zapomnianym i niedostrzeżonym, którzy podczas II wojny światowej walczyli niezbrojnie, ale wykorzystali do walki swe talenty i ponadprzeciętne umiejętności, uzyskując efekty istotniejsze od kampanii prowadzonych przez wielkie armie. A więc naukowcy, lekarze, matematycy, sportowcy, prawnicy, tytani wojny o wolność i Polskę. I coś dla miłośników historii. I jeszcze jedna rzecz. O, duża, duża, żebym tylko nie uszkodził. Trzeba te zabezpieczenia stąd wyciągnąć. Duża rzecz i widać, że redaktor Paweł Lisicki nie próżnuje, aczkolwiek to jest, z tego co się orientuję, wznowienie tej książki, wydanie trzecie, tak poprawione i poszerzone, a więc nie próżnuje, bo wydanie poszerzone, poprawione, zatem redaktor Lisicki jest tytanem pracy. Kto zabił Jezusa? Nowe wydanie, trzecie, z przedmową księdza profesora Waldemara Chrostowskiego. I myślę, że jest to lektura zarówno dla miłośników historii, miłośników Biblii, jak i miłośników dobrej lektury, intrygującej, takiej, która daje do myślenia. Jedna z, no teraz już chyba wielu, wielu książek redaktora Pawła Lisickiego i na pewno jest to jeden z tych autorów, którego książki warto mieć na półce i warto wziąć pod uwagę, wziąwszy pod uwagę rozmiary tej książki. Książka na długie jesienne i zimowe wieczory. Na pewno jest to autor, którego warto czytać, warto brać pod uwagę przy wyborze lektur. Czasami może ktoś jest chory, czego nikomu nie życzę, i szuka dobrej lektury, takiej, jeśli oczywiście choroba na to pozwala, takiej, która byłaby wciągająca i na którą wreszcie jest czas mimo choroby, żeby przeczytać na przykład. Ale także myślę, warto odłożyć na bok te wszystkie komórki, internety, wyłączyć także program Mówiąc Krótko i poczytać coś dobrego.
A zatem bogata oferta z wydawnictwa Fronda. Proszę, piękna biblioteczka, sporo dobrej, wartościowej lektury. Czytajmy książki konserwatywne, katolickie. Naprawdę mamy tutaj sporo rzeczy, które warto poznać, zamiast czytać to, co nam antykultura podsyła. Wydawnictwu Fronda ogromnie dziękuję za ten piękny zestaw lektur na długie jesienne wieczory. A Państwu, jak zawsze, przypominam, że oprócz programu Mówiąc Krótko można także oglądać program BookTube, mój program, program o książkach na kanale PCH24 TV lub na portalu pch24.pl. I jak zawsze proszę o polubienia, subskrypcję, udostępnianie linków po to, aby ten kanał mógł się rozwijać, docierać do jak największej liczby widzów. A w tym programie staram się promować dobrą książkę konserwatywną, katolicką i taką, w której można znaleźć prawdę, piękno i dobro. Czytajmy książki katolickie, książki konserwatywne. Jest sporo dobrej, naprawdę dobrej lektury. Warto zamiast interesować się tym, co jest nagłaśniane w mediach głównego nurtu czy też ścieku, zainteresować się tą literaturą, którą oferują wydawnictwa takie między innymi jak wydawnictwo Fronda. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu Mówiąc Krótko. Z Panem Bogiem!